Sprawdźcie, czy jest pro. Cześć, początek nowego miesiąca to i nowe zestawienie polecanych zestawów komputerowych na naszym kanale. Wielkich zmian w konfiguracjach nie ma, bardziej doszło tutaj do kosmetyki zestawów w oparciu o aktualne ceny oraz dostępność podzespołów. Standardowo wybór pojemności dysków S S D pozostawiamy już Wam wedle własnego uznania. Jeżeli spodoba się Wam film, piszcie w komentarzach, zostawcie łapki w górę i zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału. Startujemy od zestawu za około dwa tysiące siedemset złotych. Odchodzimy od G T dziesięć trzydzieści i całą przygodę zaczynamy od zestawu z procesorem Ryzen pięć tysięcy sześćset G wraz z zintegrowanym układem graficznym A M D Vega. Porządna płyta główna pamięci trzy tysiące sześćset megaherców oraz markowy zasilacz Seasonica. Zestaw do mniej wymagających gier z opcją rozbudowy o dedykowaną kartę graficzną w przyszłości. Za około trzy tysiące sześćset złotych mamy zestaw oparty o najnowszy procesor Intela, czyli i trzy dwanaście sto F, w połączeniu z kartą graficzną A M D R X sześć tysięcy pięćset X T. Test takiego połączenia w grach e-sportowych możecie obejrzeć na naszym kanale. Przekraczając budżet cztery tysiące siedemset złotych składamy zestaw z kartą graficzną A M D R X sześć tysięcy sześćset. Taniej można złożyć taki sam zestaw z kartą graficzną R T X trzydzieści pięćdziesiąt, ale oszczędność trzech stówek jest tutaj raczej mało opłacalna, patrząc na różnicę wydajności pomiędzy tymi kartami graficznymi. Oszczędności można natomiast poszukać na obudowie albo i też zrezygnować póki co z dodatkowego chłodzenia procesora, zostając na chłodzeniu boksowym Intela. Przy budżecie pięć tysięcy pięćset złotych zmieniamy procesor na model sześciordzeniowy, dwunastowątkowy, jakim jest Intel Core i pięć dwanaście czterysta F. Parujemy go z kartą graficzną A M D R X sześć tysięcy sześćset X T, która oferuje wydajność nieco lepszą niż R T X trzydzieści sześćdziesiąt i która dodatkowo jest lepiej wyceniana. Bez wątpienia możemy zacząć już tutaj mówić o naprawdę wydajnym pececie do nowych gier w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p na wysokich ustawieniach graficznych. Przekraczając sześć tysięcy złotych robimy dwie zmiany względem poprzedniego zestawu. Pierwsza to zmiana zasilacza na model z certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold i siedmioma latami gwarancji, a druga to wybór karty graficznej. Pada tutaj na R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti. Karta graficzna oferująca lepszą wydajność niż sześć tysięcy sześćset X T oraz zdecydowanie lepszą obsługę R T. Jeżeli ktoś nie ma zamiaru korzystać z R T, to mimo wszystko warto jednak się zastanowić, czy dopłata do trzydzieści sześćdziesiąt Ti względem sześć tysięcy sześćset X T ma większy sens. Ciekawym wyborem w tej samej cenie może być też połączenie sześć tysięcy sześćset X T z procesorem i pięć dwanaście sześćset K, który oferuje dziesięć rdzeni i szesnaście wątków.
Za siedem tysięcy siedemset złotych wpada nam do konfiguracji naprawdę wydajna karta graficzna R T X trzydzieści siedemdziesiąt. Karta ta w połączeniu z procesorem Intel Core i pięć dwanaście czterysta F zadowoli nawet tych bardziej wymagających graczy i to nie tylko w rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, ale i też w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. Dodatkowo zasilacz Focus G X o mocy aż siedemset pięćdziesiąt watów wraz z dziesięcioma latami gwarancji. Dysk S S D o pojemności jednego terabajta oraz przewiewna obudowa pięćset D X od Be Quiet. Wydajnościowo i jakościowo mówimy tutaj o górnej półce. Przechodzimy teraz do zestawu dla najbardziej wymagających graczy. W budżecie przekraczającym dziewięć tysięcy złotych składamy zestaw z kartą R T X trzydzieści osiemdziesiąt. Karta graficzna o wydajności, która w zupełności wystarczy do grania w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, a i można też zacząć celować z nią w rozdzielczość cztery K. Procesor dwanaście czterysta F nawet w rozdzielczości Full H D pozwoli R T X-owi trzydzieści osiemdziesiąt na pełne rozwinięcie skrzydeł. Za ponad dziesięć tysięcy złotych zostajemy nadal przy R T X trzydzieści osiemdziesiąt, ale zmieniamy procesor na Intel Core i pięć dwanaście sześćset K. Wydajne chłodzenie All-in-One dwieście czterdzieści oraz chipset Z sześćset dziewięćdziesiąt pozwolą nam na podkręcenie C P U. Zestaw taki poza grami sprawdzi się też dobrze przy obróbce wideo czy grafice trzy D, bo dla przypomnienia i pięć dwanaście sześćset K posiada już dziesięć rdzeni i szesnaście wątków. Za jedenaście tysięcy sześćset złotych możemy złożyć jeszcze bardziej wielozadaniową maszynę opartą o dwunastordzeniowy i dwudziestowątkowy procesor Intel Core i siedem dwanaście siedemset K. Odblokowany mnożnik pod O C, wydajne chłodzenie I O trzysta sześćdziesiąt oraz większa obudowa, w której bez problemu wszystko pomieścimy i która zadba o bardzo dobrą cyrkulację powietrza. Jest to zestaw do grania, streamowania, nagrywania, do pracy z obróbką wideo czy grafiką trzy D. Jeżeli zaś tej pracy jest nieco więcej, to warto rozważyć zakup większej ilości pamięci operacyjnej. Przygodę kończymy zestawem za bagatela blisko piętnaście tysięcy złotych. Procesor i siedem dwanaście siedemset K oraz karta graficzna R T X trzydzieści osiemdziesiąt z dopiskiem T I. Aż trzydzieści dwa gigabajty szybkiej pamięci operacyjnej z taktowaniem cztery tysiące megaherców oraz pojemny dysk S S D o pojemności dwóch terabajtów. Propozycja dla najbardziej wymagających użytkowników, którzy nie idą na żadne kompromisy, a jeżeli dla kogoś to nadal za mało, to śmiało może tutaj wsadzić R T X trzydzieści dziewięćdziesiąt oraz procesor i dziewięć dwanaście dziewięćset K. Jeżeli macie jakieś uwagi, propozycje, to piszcie w komentarzach. Jeżeli potrzebujecie innej konfiguracji, jeżeli potrzebujecie zejść z ceny danego zestawu, dajcie znać, a na pewno Wam pomożemy. Na koniec zachęcamy Was jeszcze do zasubskrybowania naszego kanału i widzimy się niebawem, bo kolejny materiał już w drodze. Na dziś to tyle. Trzymajcie się, cześć!